Panie Marszałku, Wysoka Izbo. Omawiany dzisiaj projekt ustawy o wzajemnej pomocy przy dochodzeniu podatków, ceł i innych należności pieniężnych związany jest z koniecznością wdrożenia dyrektywy unijnej Rady 2010/24 UE z dnia 16 marca 2010. Zamierzeniem dyrektywy jest zwiększenie efektywności korzystania i udzielania wzajemnej pomocy w zakresie dochodzenia należności pieniężnych lub ich ewentualnego zabezpieczenia przez odpowiednie organy państw członkowskich. Dla osiągnięcia tego celu przewidziane jest zapewnienie poszerzonej możliwości wymiany informacji pomiędzy państwami członkowskimi oraz objęcie zakresem ustawy osób prawnych, fizycznych, a także wszystkich jednostek nieposiadających osobowości prawnej. Proponowane zmiany prowadzą do uwzględnienia form, które mogą przybrać należności organów administracji państwowej w podanym w ustawie zakresie, a więc podatków, ceł, opłat, refundacji, interwencji. Do poszerzenia katalogu należności pieniężnych związanych z tematyką projektu ustawy, do dokładniejszego zdefiniowania wszelkich praw i obowiązków uwzględnionych w ustawie stron, a także do wyznaczania tzw. Centralnego Biura Łącznikowego, które zajmować się będzie wnioskami. Wszystkie przedstawione powyżej cele mają zagwarantować odpowiednią efektywność, sprawność działania i przejrzystość w organach państw członkowskich w zakresie wzajemnej pomocy przy dochodzeniu należności pieniężnych. Taka pomoc według założeń projektu ustawy będzie obejmować wymianę informacji takich jak dane adresowe podmiotów, informacje o rachunkach bankowych tych podmiotów czy źródłach dochodów lub posiadanych nieruchomościach i ruchomościach. Pragnę tutaj wspomnieć zresztą kolejny raz i jest to stały punkt przy omawianiu implementacji dyrektyw unijnych o terminowości, wspomnieć o terminowości. Wdrażana dyrektywa Rady o numerze 2010/24 WE z dnia 16 marca 2010 miała wyznaczony termin transpozycji do ustawodawstwa krajowego na dzień 31 grudnia 2011. To było już pół roku, ze względu na to półtora roku temu, 30 stycznia 2012, Komisja Europejska wszczęła postępowanie przeciwko Polsce. Pytanie tylko, czy jest to zwykła już nieporadność rządu Donalda Tuska, czy są świadome zwyczaje, które zostały rutynowo przyjęte, że rozpoczynamy pracę nad wdrożeniem ustaw, nad wdrożeniem dyrektyw unijnych w momencie, w którym Unia Europejska zaczyna liczyć kary, zaczyna liczyć odsetki, a przynajmniej straszy tymi karami, które mogą być nałożone za nieterminowe wdrożenie. Wprowadzenie tego projektu ustawy w życie będzie kolejnym krokiem oczywiście do uporządkowania i zwiększenia efektywności prawa, do którego cały czas swoimi dyrektywami dąży Unia Europejska. I tu w przeciwieństwie do głosu pana posła Kuźmiuka, który dość szeroko omawiał artykuł 62, my jako Ruch Palikota nie boimy się tych uregulowań. Uważamy, że jest to krok we właściwym kierunku Byliśmy i jesteśmy i pozostajemy zwolennikami federalizacji Unii Europejskiej, dążenia Unii Europejskiej do coraz silniejszej współpracy i czego efektem będzie federalizacja Unii. Traktat z Maastricht o swobodnym przepływie ludzi, towarów, usług i kapitału otworzył granice i doprowadził do wolnego przepływu i ludzi, usług, towarów i tegoż kapitału. Natomiast to był krok polityczny, natomiast bez dalszych kroków, kroków bardzo konkretnych, bez unii fiskalnej, bez wspólnego unijnego budżetu, przynajmniej w jakimś zakresie i w tym również wymiany informacji, o której mowa w tym projekcie, nie da się zacieśnić tej współpracy, nie da się w dalszym ciągu dążyć do federalizacji. Bardzo wymowny przykład tego typu działań, jak trudno jest w realiach traktatu z Maastricht realizować niektóre obowiązki państw przed, przykład tego mieliśmy przed turniejem Euro 2012. W trakcie kilka miesięcy przed rozpoczęciem turnieju rozmawialiśmy z komendantem głównym polskiej policji. Wówczas skarżył się, że nie ma żadnych form wymiany informacji dotyczących zakazów stadionowych pomiędzy państwami, z których będą przyjeżdżali do kraju kibice posiadający w tamtych krajach zakazy stadionowe i tylko poprzez bilateralne umowy pomiędzy policjami poszczególnych krajów doszliśmy do tego, że przed rozpoczęciem turnieju podobno polska policja miała wiedzę o kibicach posiadających zakazy stadionowe w innych krajach. Wracając do projektu. Cały projekt proponowanej ustawy został podzielony i uporządkowany na kilka działów. I tak, w dziale pierwszym zawarte zostały przepisy ogólne zawierające katalog zamknięty należności pieniężnych związanych z tematem omawianej ustawy. W dziale drugim znajdujemy przepisy określające strukturę wzajemnej pomocy przy dochodzeniu należności pieniężnych. W przepisach tych znajduje się informacja o tym, że to minister odpowiedni do spraw finansów publicznych będzie uczestnikiem tejże wymiany, a także on będzie sprawował nadzór m.in. nad zadaniami Centralnego Biura Łącznikowego. Minister finansów według zapisów będzie miał także obowiązek przekazywania do Komisji Europejskiej rocznych sprawozdań o liczbie otrzymanych i przesłanych wniosków o udzielenie wzajemnej pomocy. Rozdział trzeci tego działu obejmuje natomiast zapisy odnośnie bezpieczeństwa i dostępu do informacji, do których dostęp w Polsce będzie posiadało tylko, i to jest istotne, Centralne Biuro Łącznikowe. Otrzymywane dane będą mogły być wykorzystane ewentualnie, to jest pewnego rodzaju furtka, do celów innych niż główny cel ustawy, ale jedynie w sytuacji takiej, kiedy drugie państwo członkowskie wyrazi na to zgodę. Wprowadzenie takich zmian ma oczywiście na celu umożliwienie rozszerzenia współpracy pomiędzy państwami członkowskimi na wiele kolejnych zakresów. W W kolejnym dziale, kolejny dział zawiera przepisy regulujące występowanie z wnioskiem o udzielenie pomocy do państw członkowskich. Zawarte zostały tutaj przesłanki, według których państwa członkowskie mogą występować o taką pomoc. Znajduje się tutaj ograniczenie do kwoty powyżej 1500 euro i dopiero powyżej tej kwoty można występować o zwrot należności pieniężnej oraz ograniczenie do 5 lat ściągania należności od dnia terminu płatności tejże należności. Dział czwarty zawiera przepisy określające obowiązki strony polskiej w zakresie udzielania pomocy państwom członkowskim w zakresie, o którym mowa jest w ustawie. Przepisy te są opisane w sposób analogiczny, jak to jest w poprzednim rozdziale i tutaj nie budzi nic naszych wątpliwości. Zawarte w tym dziale projektu przepisy regulują udzielenie informacji przez stronę polską, dochodzenie należności i zabezpieczenie należności pieniężnych. Dział piąty to przepisy dotyczące wzajemnej pomocy wynikające z ratyfikowanych umów międzynarodowych, regulujące sposób występowania o udzielenie pomocy do państwa członkowskiego lub państwa trzeciego, czy też udzielenie pomocy na wniosek tych państw. W wyniku wdrożenia do polskiego prawodawstwa omawianej dyrektywy unijnej konieczne staje się także uregulowanie dodatkowych kwestii w szeregu obowiązujących już ustawach i to właśnie zawarte jest w dziale szóstym. Najważniejszymi z nich to zmiany wprowadzone do ustawy o postępowaniu egzekucyjnym w administracji, w której to właśnie wcześniej zawarte były sprawy związane z tematyką, którą przejmuje teraz ta ustawa. Według założeń projektu nowymi obowiązkami zajmą się jednostki organizacyjne, które wykonywały już podobne obowiązki i z tego względu nie jest przewidywane żadne dodatkowe koszty, nie są przewidywane żadne dodatkowe koszty związane z wdrożeniem ustawy. Jednostka, która według projektu ustawy będzie prowadziła obowiązki Centralnego Biura Łącznikowego, jest już dostosowana zarówno od strony kadrowej, jak i technicznej. Po wejściu w życie przepisów będzie możliwość pobrania zaległych podatków, ceł, opłat czy grzywien związanych z krajami członkowskimi od kwoty powyżej 1500 euro. Dzięki projektowi i dołączonymi jednolitymi wnioskami formularzy poprawie ulegnie również procedura składania wniosków. Nie jesteśmy jako Ruch Palikota za zaostrzaniem prawa, wręcz odwrotnie, ale mam świadomość, że istniejące prawo powinno być egzekwowane i w tym wypadku otwarte granice Unii Europejskiej nie mogą być furtką jednocześnie i ułatwieniem dla różnego rodzaju oszustów. W naszym mniemaniu projekt jest potrzebny i Klub Poselski Ruchu Palikota rekomenduje skierowanie tego projektu do dalszych prac w Komisji Finansów Publicznych.
Dziękuję, panie pośle.
Dziękuję.